W dobie niskich stóp procentowych i zawirowań na giełdzie inwestorzy szukają coraz to nowych, bezpiecznych form lokowania czy inwestowania i skierują swój wzrok na różnego rodzaju inwestycje czy lokaty alternatywne. Jedną z nich w ostatnim czasie stała się whisky, która w trakcie ostatniej dekady odnotowała trzycyfrowe wzrosty. Inwestowanie jednak w whisky wymaga trochę czasu i doświadczenia i pokrótce wskażę na kilka ważnych informacji, które należy brać pod uwagę, biorąc się za inwestowanie w whisky. Po pierwsze, nie chodzi o znajomość tutaj instrumentów finansowych, bardziej o wiedzę na temat samej whisky i destylarni. Odradzam w tym miejscu y, korzystanie z blogosfery y, jako źródła dosyć wtórnego, nie wnoszącego nic ciekawego do, do branży whisky. Bardziej postawiłbym na korzystanie z literatury pisanej przez osoby, które naprawdę mają wielkie doświadczenie w tej branży, jak chociażby książka Appreciating Whisky wydana przez Phila Hillsa, założyciela Scotch Whisky, Scotch Malt Whisky Society, jak corocznie wydawaną przez Ingvara Rondę książki Malt Whisky Yearbook. Zachęcam też do korzystania jak najczęściej z różnego rodzaju szkoleń i degustacji, ze śledzenia prasy tematycznej, z obecności na forach tematycznych, nawet facebookowych. Można także śledzić różnego rodzaju trendy, obserwując jak chociażby indeks Rare Whisky Apex tysiąc, który śledzi zachowanie tysiąca butelek whisky o największym potencjale inwestycyjnym, lub Rare Whisky Icon sto, która dla odmiany śledzi zachowanie stu najbardziej pożądanych inwestycyjnie whisky. A co do samego inwestowania, mamy dwie możliwości. Po pierwsze, możemy inwestować w butelki, po drugie, możemy inwestować w beczki. Jeżeli chodzi o inwestycje w butelki, możemy skusić się o zakup butelek wiekowych, dojrzałych, drogich, z destylarni chociażby, które od dawna są zamknięte, no i ten potencjał ich był duży, ponieważ destylat jest już nie do odtworzenia, ale tu należy mieć na uwadze fakt, że te butelki już od dawna są na rynku, w związku z tym ta ich marża została wielokrotnie skeszowana i może się okazać, że zainwestujemy w butelkę, której przyrosty wcale nie będą dla nas zadowalające.
Drugą formą jest inwestowanie w młode destylarnie, które niedawno wypuściły pierwsze swoje edycje, ale hype, który się pojawił w mediach na temat tych destylarni i dosyć mała, limitowana dostępność powoduje, że wiele osób nie, wielu osobom nie udało się załapać na tego typu edycje, no i chcąc nie chcąc poszukują, będą musiały poszukiwać ich na rynku wtórnym, a tu, jak życie pokazuje, przyrosty z dnia na dzień mogą okazać się także trzycyfrowe. Ostatni przykład, który podam, to jest to, że młoda destylarnia angielska Spirit of Yorkshire, która wypuściła tak zwany single cask, limitowaną edycję w cenie osiemdziesiąt funtów za butelkę, kilka dni później na aukcji ta butelka się sprzedała za sześćset siedemdziesiąt funtów. Także młode destylarnie typu Spirit of Shire, Spirit of Yorkshire, Bimber i tak dalej. Druga forma to jest inwestowanie w beczki. Można inwestować w beczki, kupując je, jeżeli ma się do tego odpowiednie papiery e, czy koncesje e, z, od brokerów, od firm brokerskich, ale tu mamy podobną sytuację jak z wiekowymi whisky, czyli brokerzy, widząc, jak olbrzymią popularnością cieszy się whisky na świecie, w obecnych cenach beczek uwzględniły już niestety marże detaliczne, zatem trzeba naprawdę dobrze się napocić, żeby taką beczkę z dojrzałą whisky od brokera w dobrej cenie kupić. Ale jest druga metoda, znów młode destylarnie, szczególnie te, które stawiają dopiero pierwsze kroki, uruchamiają program private casków. Chodzi w-, przede wszystkim o to, żeby jak najszybciej złapać tak zwany cash flow. Ogłaszają te programy w zależności od destylarni, inwestując powiedzmy od trzech i pół do pięciu do sześciu tysięcy funtów za dwustupięćdziesięciolitrową beczkę, otrzymujemy dziesięcioletni okres leżakowania, pełne ubezpieczenie. No i jeżeli sytuacja za dziesięć lat będzie wyglądała tak jak dzisiaj, to ta inwestycja po dziesięciu latach przyniesie nam z pewnością trzycyfrowy wzrost. Czy to będzie sto pięćdziesiąt, czy dwieście, czy nawet trzysta procent. Wszystko zależy od tego, jak whisky będzie się rozwijała na rynku, ale patrząc na to z perspektywy dnia dzisiejszego, wygląda to bardzo obiecująco.